Polacy pokochali złoto. Przychody ze sprzedaży notowanej na New Connect Mennicy Skarbowej są w czwartym kwartale 2021 roku wyniosły 457 milionów złotych. 457 milionów złotych, to stanowi wzrost o prawie 150% w stosunku do czwartego kwartału roku 2020. W całym 2021 Mennica Skarbowa sprzedała ponad 4,5 tony złota. W roku poprzednim nieco ponad 2 tony. W roku 2021 Polacy najchętniej kupowali sztabki złota o wadze 1 grama i 100 gramów, a także uncjowe monety bulionowe. Jest z nami Jarosław Żołędowski, prezes Mennicy Skarbowej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana.
Co oprócz monet i sztabek sprzedawało się dobrze?
W zasadzie wszystko się sprzedaje dobrze. Pokazujemy w raporcie i w informacjach, które udostępniamy dla szerokiego grona, te najbardziej popularne monety sprzedaje się najbardziej, się cieszy popularnością tradycyjnie Krugerrand czy kanadyjski liść klonowy, ale tak naprawdę ten asortyment mamy bardzo szeroki, wszystkie monety kluczowych mennic mamy w ofercie i one wszystkie mniej lub bardziej cieszą się zainteresowaniem klientów. Sztabki rzeczywiście najbardziej popularne, 100-gramowe, uncjowe i 1-gramowe, natomiast sztabki są w bardzo wielu jeszcze konfiguracjach, jednogramowe w 50-gramowych tabliczkach, takich, które można odrywać, czy 100-gramowych tabliczkach. Są sztabki 2-gramowe, 5-gramowe, 10-gramowe, są większe nominały, więc tak naprawdę wszystkie te produkty...
Powiedział pan w tabliczkach, czyli to są takie sztabki, które można jak tabliczkę czekolady przełamywać i odłamywać kawałek?
Dokładnie tak. To jest taki ciekawy produkt, coraz bardziej popularny.
A to... Ale mówimy, ale to jest, a ile to kosztuje taka tabliczka czekolady? Tak mniej więcej.
No, 50-gramowa, jest to w cenie 50-gramowej sztabki lub 100-gramowej, bo takie są nominały. I tu mnie pan zaskoczył, musiałem zobaczyć, jaka jest cena aktualnie, tak. To jest po prostu odpowiednik, może troszkę droższa, ten produkt jest troszeczkę droższy niż sztabka 50-gramowa lub 100-gramowa, ponieważ ma ten aspekt właśnie
100 gramów złota to jest u państwa około 25 tysięcy złotych. 100 gramów złota. No to taka tabliczka czekolady za 25 tysięcy złotych.
No więc
Super. Można sobie odłamywać. Niesamowite. Złoto cieszy się dużą popularnością również ze względu na to, że no właśnie, co wpływa na to, że takie jest zainteresowanie tym kruszcem? Inflacja, obawa przed wojną. No jak jest wojna, to wiadomo, trzeba kupować złoto. Ale co jeszcze?
No tak, my mówimy o tym, że pierwszym takim powodem to jest ta chęć, potrzeba zabezpieczenia kapitału, no zabezpieczenia takiego fizycznego, ale przed utratą wartości przede wszystkim, czyli no inflacja wpływa na to, że Polacy, w ogóle klienci na całym świecie przecież, tak, ale Polacy przede wszystkim odkryli złoto i możliwość zabezpieczenia się przed inflacją, przed utratą wartości właśnie w metalach szlachetnych, właśnie w kruszcu, złotym kruszcu. To jest zasadniczy element. No, stopy procentowe, które były do niedawna bardzo niskie, ujemne tak naprawdę, powodowały, że gotówka trzymana w banku traciła na wartości, również zachęcała do kupna właśnie złota, które jednak rośnie w perspektywie ostatnich lat, cały czas wartość złota, cena złota rośnie i jest to inwestycja, która przynosi też nie tylko zabezpieczenie, ale realny zysk. Więc to są te dwa kluczowe elementy. Są jeszcze wiele, szereg innych, chyba nie będę rozwijał tematu, ale
No, ja mogę powiedzieć, że pewnie też przyczynił się, powiedzmy, prezes Narodowego Banku Polskiego, który od dawna promuje kupowanie złota przez Bank Centralny. Jak zapowiedział na ostatniej konferencji, podtrzymuje swoją decyzję o zakupie 100 ton złota. Wszyscy Polacy kupili w Mennicy Skarbowej, znaczy Polacy kupili w Mennicy Skarbowej 4,5 tony w zeszłym roku. A on chce kupić 100 ton złota i podobno to jest całkiem dobra decyzja według analityków. Chodzi o dywersyfikację też zapasów i rezerw posiadanych przez Narodowy Bank Polski. No dobrze, ale tak, panie prezesie, macie złoty interes. W zasadzie zarabiacie pewnie przyzwoite pieniądze. Przychód w ubiegłym roku to był ponad miliard złotych. Czy chcecie w jakiś sposób rozszerzyć swoją działalność?
na razie chcemy zaspokoić potrzeby naszych klientów. Na razie chcemy, aby nasz biznes sprawnie funkcjonował. To jest kluczowa sprawa. Więc przy tak dużym naporze popytu my musimy się skupić na właściwej organizacji pracy, na zabezpieczeniu procesów logistycznych. Teraz wprowadzamy nowy system księgowy, w ogóle system zarządczy, ERPA, więc my raczej na tym się skupiamy. Rozszerzenie działalności, no, skupiamy się na tym, co jest naszym głównym biznesem, co nam przynosi zyski i chcemy tu być sprawni i prowadzić swój biznes bezpieczny. Więc o jakimś rozszerzaniu dywersyfikacji nie myślimy zasadniczo. Wprowadzamy delikatne jakieś tam, powiedzmy, czy produkty, czy usługi i mamy plany rozwojowe, ale raczej w obszarze tego biznesu, czyli sprzedaży metali kamieni szlachetnych.
Złoto to jest jednak trochę droga inwestycja, to znaczy naprawdę trzeba mieć kapitał, aby móc zainwestować w ten kruszec. Srebro jest dużo bardziej dostępne i dużo tańsze. Czy Polacy równie chętnie kupują srebro? A może jeszcze jakieś inne metale?
Mamy w ofercie inne metale, ale powiem szczerze, to jest jakiś naprawdę ułamek i tak naprawdę w ostatnim okresie, kiedy jest popyt na złoto i zainteresowanie złotem, to te inne metale schodzą na dalszy plan. To jest kompletny margines. Srebro również w naszej ofercie nie jest kluczowe. Mamy w ofercie i polecam też jakiś procent portfela inwestycyjnego metali szlachetnych tak skomponować, żeby to srebro było powiedzmy w 10 czy 20%. Srebro oceniamy, jest nieco niedoszacowane historycznie, ono powinno być droższe i jest na srebro popyt i będzie nieustannie popyt taki na świecie i przemysłowy, i inwestycyjny. Niemniej srebro też jest obarczone pewnymi wadami, no jest VAT na złoto, na srebro, chcąc mieć ceny atrakcyjne.
A na złoto nie, co warto podkreślić, co warto przypomnieć.
No a właśnie, złoto jest zwolnione z VAT-u.
Przypomnijmy też, to jeszcze w takim razie zapytam pana, czy w tym wszystkim kamienie szlachetne, o których pan trochę wspomniał, ale jeszcze to dodajmy, czy one również są sprzedawane, czy są istotnym składnikiem tego portfela sprzedażowego?
Sprzedajemy kamienie szlachetne, diamenty inwestycyjne, ale również takie powiedzmy, z których można zbudować jakąś biżuterię. Ale to nie jest istotna część naszego biznesu. Z diamentami jest w ostatnich latach jednak pewien problem. One w ostatnich latach traciły na wartości. Na rynek wchodzą diamenty syntetyczne i one zdobywają rynek. Obserwujemy, mamy to w ofercie, ale to nie jest kluczowy biznes i raczej nie będzie.
Na koniec zupełnie muszę zadać jeszcze jedno pytanie. Jest popyt, a czy jest podaż? Jak wygląda dostęp do złota na światowych rynkach? Czy tu widać jakieś trudności z pozyskaniem złota?
Nie mamy żadnych trudności. My jako firma, to Polska, lider rynku, mamy swoje relacje, mamy kontrakty, mamy długoletnie relacje w branży. Absolutnie nie mamy kłopotu z dostępem do
Albo jakiegoś alchemika macie, który odkrył kamień filozoficzny i potrafi zamienić żelazo w złoto. Wielu próbowało.
No jeszcze nie. Pracujemy nad tym.
Nikomu się jeszcze chyba nie udało. Albo może się udało, ale o tym nie wiemy. Bardzo dziękuję, panie prezesie. Jarosław Żołędowski, prezes Złotego Biznesu Mennicy Skarbowej, był naszym gościem. Przypomnę, mennica skarbowa 4,5 tony sprzedanego złota w 2021, przychody powyżej miliarda złotych. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.